Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, jeden z ministrantów przed mszą świętą zadał mi pytanie, jakie będzie kazanie? Odpowiedziałem mu, długie. A o czym będzie? Odpowiedziałem, o długości. I nie mogę go oszukać. Więc będzie kazanie o długości. To musi być długie. O jakiej długości? Drugie czytanie dzisiejszej liturgii mówi o długości. Długości służby dla Chrystusa świętego Pawła Apostoła. Pisze on do Tymoteusza takie piękne świadectwo, że już zbliża się koniec jego życia. Paweł czuje to. Czasami ludzie czują koniec swego życia. Wiedzą, że już króciutko będą na ziemi. I Paweł pisze list do Tymoteusza, do swego ucznia, do tego, który z nim wędrował i głosił Ewangelię. I daje takie piękne świadectwo o długości swego życia. Do zawodów, do biegania. Nieraz są te długie dystanse. Można powiedzieć, że święty Paweł był takim maratończykiem. Długo biegał dla Chrystusa. Dlatego pisze, w dobrych zawodach wystąpiłem. Bieg ukończyłem, czyli miał dużo siły, bo niektórzy w maratonie nie dobiegną. Zadyszkę chewycą, siadają nad rowem i czekają, żeby im kto przyniósł wody, bo chcą się napić. A Paweł Święty mówi, bieg ukończyłem. Ho, nie tylko, że bieg ukończyłem, to biegnąc niczego nie zgubiłem, a przede wszystkim wiary nie zgubiłem, bo powiedział, wiary ustrzegłem. Ktoś, kto zwycięża zawody, dobiega do mety jako pierwszy, zostaje nagrodzony. Na olimpiadzie złoty medal zyskują. Kto skoczy daleko na skoczni, to dostaje na koniec taką kryształową kulę. Dobry piłkarz, jak dobrze naszczela goli, to złotą piłkę dostaje. Nie wiem, jakie jeszcze inne nagrody. I Paweł też marzy o nagrodzie. Na koniec odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia.
Długość życia, długość działania świętego Pawła, ale jakie krótkie podsumowanie. Jak krótko charakteryzuje siebie, ale wszystko, co czyni, on uznaje za zwycięstwo. Otrzymam nagrodę od Pana Boga, sprawiedliwego sędziego. To jest życie świętego Pawła. Żeby je przedłużyć, żeby przedłużyć swoją naukę, święty Paweł poświęca dużo czasu na pisanie listów. Dzisiaj to ludzie piszą es em esy. Trzy słowa, cztery, bądź co i koniec. A święty Paweł Apostoł nie był taki. I on nawet jakby dzisiaj żył i miał komórkę, to nie pisałby es em esów. Paweł napisał kilkanaście listów. Pisał je do tych, którzy przyjęli dzięki jego głoszeniu wiarę, uwierzyli, że Pan Jezus jest Mesjaszem. I te listy przetrwały. I te listy czytamy do dzisiaj. Patrzcie, jaka jest długość apostołowania świętego Pawła. Już prawie dwa tysiące lat te listy mają, a my je ciągle czytamy, jak ten fragment listu dzisiaj do Tymoteusza. I jakie mądre słowa tam są. Święty Paweł zostawił przesłanie. Wszyscy ci, którzy go znali, wiedzieli, co mają robić, żeby nie zgubić wiary po drodze swego życia. No i dzisiaj, na koniec misji świętych, choć nie jestem świętym Pawłem, ale mogę powiedzieć, bieg misyjny ukończyłem. Na drodze misyjnej się nie zgubiłem, czyli wiary nie zgubiłem. Dobiegłem do mety, czyli do dzisiejszego kazania i jeszcze ha, do kazania na mszy o godzinie osiemnastej. Ufam, że dobiegnę, albo już spacerkiem dojdę, wyrównując swój oddech. I chcę wam też coś zostawić, jak święty Paweł. Hmm.
Czy ojciec Sławek będzie pisał list? Nie będzie pisał listu. Czy będzie wysyłał es em esy? Nie będzie wysyłał es em esów. Czy na Facebooku będzie coś mówił? Nie będzie, bo nie ma. I koniec. Powie natomiast coś albo palcem pokaże na jeden znak, który po tych misjach wam zostawiam. Ten znak jest w domu twoim, ten znak jest przed kościołem, ten znak jest tu w kościele w głównym ołtarzu. To krzyż. Zostawiam wam znak krzyża. Dlaczego znak krzyża? Żebyśmy wiary nie zgubili, żebyśmy w wierze nie pobłądzili i żebyśmy przy krzyżu, stając, przytulili się do tego krzyża, bo krzyż to nie jest znak śmierci, to nie jest znak hańby, to jest znak zwycięstwa. Ten krzyż w domu, co wisi na ścianie, jest ciekawym świadkiem, o, bardzo ciekawym świadkiem życia ludzkiego. Bo ten krzyż widzi wszystko. I kłótnie, i przekleństwo słyszy, i jak się bijemy, szarpiemy i porządku nie trzymamy, i jak kłamiemy i oszukujemy, i jak leniwi jesteśmy, i jak udajemy, że się uczymy, i tak dalej, i tak dalej. Ale ten krzyż widzi również, jak się razem modlimy, jak sobie przebaczamy, jak potrafimy być uczciwymi i ludźmi prawdy. I wiecie co? To ten krzyż będzie sędzią sprawiedliwym, który za dobro będzie nagradzał, a za zło pogrozi nam. Lepiej, żeby nie było kary za zło, ale nagroda za dobro. Prowadzę was dzisiaj do tego krzyża, żebyście przy nim się zatrzymali. Dlaczego? Dziś wielu ludzi traci wiarę albo odwraca się od krzyża.
A ja wam mówię, przytulajcie się. Wtedy, kiedy będzie wątpliwość, wierzyć, nie wierzyć, iść do kościoła czy nie iść, modlić się czy nie modlić, prawda to o tym Panu Jezusie czy nieprawda. Idź pod krzyż, kogo tam znajdziesz? O, tam stoi poganin. Poganin? Setnik, żołnierz rzymski, którego wyznaczyli, żeby przewodniczył całemu procesowi krzyżowania Pana Jezusa. I on tam był do końca. On musiał odejść stamtąd jako ostatni. Musiał stwierdzić swym podpisem, że ten skazaniec już zakończył życie. I kiedy Pan Jezus zakończył życie, zatrzęsła się ziemia, skały popękały, groby się otworzyły, to w Ewangelii mamy napisane. I jak jego oczy to zobaczyły, to on powiedział, powtarzam, poganin, Rzymianin, prześladowca, żołnierz. Powiedział, prawdziwie ten był Synem Bożym. On wyznał wiarę. Dlatego mówię każdemu, kto wątpi i takie wątpliwości się rodzą, szukaj setnika, a on ci powie. Prawdziwie ten był Synem Bożym, bo jego oczy widziały to, czego nasze oczy nie zobaczą. Jego uszy słyszały to, czego nasze uszy nigdy nie usłyszą. I jego usta wypowiedziały to, co zapisane jest w Ewangelii. Ci, którzy to słyszeli, zapisali. Prawdziwie ten był Synem Bożym. I to wszystko przy krzyżu. Życzę więc wam, żebyście ten krzyż rozpoznali, jak się staje tu przy krzyżu, tym dużym, żeby zobaczyć sam czubek krzyża, trzeba podnieść wysoko głowę do góry. Jak się ją podniesie, to się w perspektywie widzi niebo. O, jak pięknie! Jak patrzę na krzyż, to dalej za krzyżem widzę niebo. Czyli krzyż prowadzi nasz wzrok do nieba, do Boga. A kiedy popatrzę na przybite ręce, to muszę na prawo, na lewo, na prawo, na lewo i wtedy widzę świat.
I wtedy widzę ludzi. I wtedy widzę, jak Pan Jezus swymi dłońmi chce nas wszystkich ogarnąć, przytulić i powiedzieć: Tyś jest mój syn, Tyś jest moja córka. Ciebie wybrałem do wiary. Ty jesteś tym, który biegnie. Ty jesteś tym, dla którego mam wieniec sprawiedliwości. Nie opuszczajcie tego krzyża. Nie odwracajcie się od krzyża. Przytulajcie się do krzyża. Tam jest tyle mądrości, którą mówi nam Jezus. I tam jest również Matka. Bo Jezus powiedział do Jana Apostoła: Synu, oto matka twoja, matko, oto syn twój. I to jest to długie kazanie o długości czego? Wiary naszej, dwa tysiące lat. Długość wiary, a my jesteśmy na tej długości wiary postawieni po to, ażeby jak zawodnicy w sztafecie biegniemy i przekazujemy z pokolenia w pokolenie krzyż Chrystusowy, krzyż miłości, krzyż prawdy, krzyż nadziei, krzyż przebaczenia, krzyż zrozumienia, krzyż, o którym powie święty Paweł Apostoł: jeśli czym mam się chlubić, to krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa. I my też tym się chlubmy, krzyżem miłości, przebaczenia i nadziei. Amen.